Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Przemysław. Moi drodzy, chciałbym zaprosić Was już na kolejne spotkanie z nami na żywo, które odbędzie się już w najbliższą niedzielę siedemnastego marca o godzinie siedemnastej. W kolejnym odcinku spotkamy się na żywo z Joanną i, i z Andym we trójkę i opowiemy Wam tym razem o fantastycznych naturalnych lekarstwach, takich jak strofantyna chociażby, glikozyd nasercowy, który przerywa zawał w ciągu kilku minut, jak powstała, dlaczego została wycofana. Pokażemy na wizji, jak zrobić własną strofantynę też. Chcielibyśmy Wam powiedzieć troszeczkę więcej o jodzie, na temat płynu Lugola, jak zrobić prawdziwy płyn Lugola samemu, jak go stosować. Ja opowiem o bezpiecznej suplementacji. Odpowiemy też na najczęściej zadawane pytania, moi drodzy, i powiemy o takich rzeczach, o jakich jeszcze nigdzie w internecie nie było mowy, więc gorąco zachęcam Was, bądźcie z nami w najbliższą niedzielę o siedemnastej. Dowiecie się dużo praktycznych informacji, które sami możecie zastosować. Ja w tej chwili znajduję się w pięknym Królewskim Parku w Bukowcu, moi drodzy, za mną ośnieżone szczyty Karkonoszy. Ci wszyscy, którzy zdecydowali się na uczestnictwo w naszych warsztatach, będą mieli okazję pospacerować tutaj po tym parku, zbierać z nami rośliny, ale to dopiero za kilka miesięcy, także kochani, zapraszam Was gorąco na najbliższe spotkanie na żywo w niedzielę. Dużo zdrowia życzę i do zobaczenia.